Ho, ho, ho! Witam was na moim kolejnym odcinku. Dzisiaj tworzymy sześć Phantasmal Flames boosterów. Tak tu one się prezentują. Są trzy z Lopunny, dwa z Heracrossem, jeden z Charizardem. Niestety nie ma żadnego z Gengarem, ale to nic nie zmienia, bo ważne, jakie będą dropy. No a więc co, zaczynamy. Może jak tak jak tu jest, zaczniemy od boostera z Lopunny. Tutaj kolejny mikołajkowy tutaj trochę odcineczek. Aby była jakaś świąteczna tutaj ładna karta może, żeby, nie wiem. O, Piplup jest świąteczny. O, on ma full arta, więc w sumie może być. Tym bardziej, że to jest w ogóle w top dziesięć. W sumie najdroższy kart z tego setu. Bo tutaj w sumie dużo drogich kart w tym secie nie ma, ale niestety pierwszy booster jest pusty. A więc no tak to się prezentuje. Ale może najpierw wtedy powiem jakieś pięć kart, które, które tam bym chciał najbardziej trafić, to no w sumie dużo full artów, Ambipom na pewno, Wigglytuff, mógłby być Piplup, Wooper na przykład miał w sumie, jeszcze od, w Sarach jest ładny Rotom. Sorry za hałasy. Jakby co. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. A ja tutaj otwieram dalej. Swinub, Milcery, Krokorok, Lombre, Ludicolo, Honchkrow. Tutaj jest taka energia, Trapinch, Grimsley Move i Vileplume. Czyli znowu nic. Dam, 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 dam. Dobra, otwieramy dalej. No to teraz chyba muszę być drop. Ostatnio bardzo dobrze w sumie oddało. Tylko w sumie chyba z jednego boostera, z sześciu. Nic nie wypadło, na kanale jest. Wtedy chyba cztery otwierałem, ale jeszcze potem dwa, tak. Otwierałem to z obydwu był drop, nie jakiś w sumie Szałowu, bo chyba X, Oricorio i tam Hełm. Gliscor, Mamoswine. No jak tutaj widzę, tak jest w miarę Sino Pokémon, no teraz już nie, to Piplup. O! Rotom, no to mówiłem, że Rotom jest ładny, może nie o tego mi chodziło, ale ale zawsze coś, w sumie koszulek nie ma, to pójdę po koszulki.
Już wróciłem. No trochę w sumie openingu jest jeszcze przed nami, ale no... Gdzie są jeszcze prawdziwe dropy, no? Tutaj pierwszy drop ładny, tutaj Rotom. To może jak był ten Rotom, to będzie i ten drugi w Sarze. W sumie jeszcze jest ten stojący. No to w sumie by mogły wszystkie <laughs> Rotomy nawet wypaść. By nie było źle. A tu jest dużo ładnych tutaj full artów, A R-ów, jak kto woli. A więc no, zaraz tu przełożyłem, czy nie, nie wiem, dobra, nie. A więc zobaczmy. Vibrava, Bramblin, Dewgong, Don, o, Don ma też ładną w sumie kartę. Genesect i co my tutaj mamy? Tu nic, zaraz, o. O. O, nic. Oj, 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 coś słabo. Oj, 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 oj. Ale pech. Ale pech, ale nie fart. No to trzeba iść dalej i się nie poddawać tutaj. Może coś jeszcze będzie. No teraz też coś powinno być. Przełóżmy wtedy tą jedną kartę energii. I zobaczmy, no jakiś full art z sześciu powinien być. Na pewno w sumie chyba jeszcze jakiś E X. Może coś innego jeszcze. Mam go. No mam tego Sharpedo. Ale ładny jest, no. Nie powiem, że nie. Jest ładny. Jest piękny. No ale no dwa E X z sześciu boosterów. No to nie jest jakiś zadowalający wynik. Jakby chociaż jeszcze może Mega Lopunny, Mega Charizard. O, Mega Gengar E X. O, no, jakby Mega Gengar E X to spoko w sumie. To punktowanie jak full art moim zdaniem mógłby być nawet. Bo Gengar to Gengar. No i zobaczmy Last Pack Magic. Czy będzie tu coś magicznego? Gastly. Podsumowanie takie, że nie ma czego podsumowywać. Zapraszam Was do wcześniejszego materiału, który był na pewno ciekawszy niż ten. Pa!